Cześć, powiedz, za co się przebrałeś?
Za Smurfa, jak widać.
Trudno było zrobić strój?
Nie, kupiliśmy troszkę farby i pomalowaliśmy się. Do tego czapki uszyliśmy sami.
Hello, thank you for watching for me.
Śpiewaj!
Ja nie umiem.
Śpiewaj!
Rise like a phoenix.
Znalazłam swoją drugą połówkę. Powiedz, skąd pomysł na strój?
A przypadkowo, naprawdę nie wiedziałem. Chciałem się przebrać za Hulka, ale za dużo farby, nie? No to stwierdziłem, Superman będzie idealny.
To jest nasze prawdziwe ja. Wstałyśmy tak. Rano i wiadomo, no.
dzisiaj Umyłyśmy ząbki i do wyjścia.
Ja lecę, pa.
Nie kończy się, my będziemy zawsze tu. Cały rok, całe pięć, niech impreza nie kończy się, my będziemy zawsze tu.
Nippon Kazawa! Więc za co się dzisiaj przebrałeś?
Ajajaj, I am a samurai.
Ja jestem Barney.
Czemu akurat Barney?
Bo Barney to jest gość, Barney to jest gość.
Powiem właśnie, że mimo to, że mam założone stringi, bardzo mi jest ciepło w tym czarnym stroju.
Przyjechała cała rodzina.
Tak, tak, dokładnie, z Wołomina.
Grill na W S P można powiedzieć zacnie, to miasto nie zaśnie. Prędzej ty zaśniesz na wykładach, ziom. Razem z nami chodź, zróbmy las rąk, o!
Cały rok, całe pięć, niech impreza nie kończy się, my będziemy zawsze tu.
Tutaj mamy połączenie i stroju egipskiego, i weselnego, także takie połączenie.
Za kogo pan się dzisiaj przebrał?
Tak właściwie to nie wiem, kim ja dzisiaj jestem. No, co prawda dostałem indeks, chyba jestem studentem, ale chyba sobie odpuszczę dzisiaj uczenie.
Przebrałem się w człowieka, współczesnego człowieka e, w średniowiecznych ciuchach.
Dostałem w prezencie koszulkę firmową uczelni i no, udaję studenta.
Cała klika, patrzysz szerzej, widzisz tego typa. Oczy ksiądze, nos zadarty, czytaj luźne gacie, student party. Let's go! Najpierw parę miechów z mycia bani, czas na sesję, czas na wielkie zmiany, ale jeszcze mamy piastek. Cztery dni światło tutaj nie gaśnie, te nogi nam tak bardzo.
Czy miasto się powinno bać, że studenci przejmują klucze?
Nie, ja myślę, że atmosfera dzisiejszego dnia jest tak gorąca i piękna, serce rośnie i nie ma się czego lękać.
Cały rok, całe pięć, niech impreza nie kończy się, my będziemy zawsze tu. Na, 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 na.